Dotarłyśmy. Patrzcie, jaki piękny pokój. Bajka. Naprawdę, to jest chyba najpiękniejszy pokój z najpiękniejszym widokiem, w jakim byłam. No pięknie tutaj jest, naprawdę pokój, hotel cały bajeczny. Hotel jeszcze później Wam nieco więcej ponagrywam, pokażę. Ale może od początku. Co mnie tutaj wywiało? Nic Wam wcześniej nie mówiłam o wyjeździe. Z kumpelą wybrałyśmy się na taki babski, krótki wypad. Zostawiam Wam też tutaj link do oferty, bo już mam pytania, gdzie jesteśmy, co to jest za hotel. Jesteśmy na Cyprze, miejscowość Pafos, a oferta wybrana, no już bym mogła powiedzieć, że standardowo ze strony wakacje.pl i powiem Wam, że jestem mega zadowolona z całej obsługi. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tutaj już jest promenada, więc będziemy mogły sobie sporo pozwiedzać pieszo, z czego bardzo się cieszymy i to w sumie był zaplanowany myk, żeby wybrać hotel w takiej lokalizacji. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć o hotelu? To jest hotel dla dorosłych, więc na taki wypad we dwoje albo tak jak my z koleżanką, odpocząć sobie po prostu, to jest magia. Drzewko oliwne zabrałabym do Polski. W ogóle tutaj jest sezon chyba na cytrusy, bo mnóstwo drzew po drodze było oblepionych. Ale też już jest świątecznie. Później Wam pokażę choineczki. Chociaż tutaj w ogóle w tej temperaturze nie czuć klimatu przedświątecznego.